Moi drodzy, pamiętajcie, że kiedy tracimy zbędne kilogramy, to niestety te najbardziej newralgiczne partie mięśniowe, czyli klatka piersiowa oraz nasze pośladki, bardzo często troszeczkę nam opadają. Pamiętajcie, że w całym procesie odchudzania musimy szczególnie zadbać o wzmocnienie tych partii mięśniowych i to właśnie dzisiaj zrobimy. Szczególnie ważne dla pań, więc moje drogie, bierzemy butelkę wody, ćwiczymy.
Ładna sylwetka jest efektem pracy treningu siłowego. Nie tylko, ponieważ ważne jest tutaj także zdrowie. Cześć, jestem Agata, a dzisiaj mam dla Was trening całego ciała. Skupimy się mocno na pośladkach, ale również na górze ciała. Zapraszam. Ćwiczenie leżąc tyłem na całe ciało? Da się. To połączenie mostu biodrowego z wyciskaniem na klatę. Biodra utrzymujemy cały czas w górze z mocno napiętymi mięśniami pośladkowymi. Ręce wykonują ruch wyciskania z łokciami pracującymi blisko ciała. Utrata masy ciała może zmienić cały Twój charakter. Zrzucenie kilogramów zmienia Twoją osobowość, zmienia Twoją filozofię życia, ponieważ zdajesz sobie sprawę, że jesteś w stanie wykorzystywać swój umysł do zmiany swojego ciała. Pamiętajcie o mocno napiętych mięśniach brzucha oraz mięśniach pośladkowych. Pamiętajcie, aby przy tym ćwiczeniu mocno mieć napięte mięśnie pośladkowe oraz mięśnie brzucha. Oddychajcie przy tym ćwiczeniu spokojnie i miarowo. Kawa została niesprawiedliwie demonizowana. Wysokiej jakości kawa jest naładowana antyoksydantami i może mieć wiele korzyści dla zdrowia. Kofeina w kawie może zwiększyć metabolizm od 3 do 11% i zwiększyć spalanie tkanki tłuszczowej nawet od 10 do 29%.
To już ostatnia seria tego ćwiczenia. Ostatnie 10 powtórzeń. Pamiętaj o mocnym napięciu mięśni pośladkowych na samej górze ruchu. Tułów nieruchomy. Pracują tutaj cały czas tylko i wyłącznie ręce. Napoje alkoholowe zwykle zawierają dużo kalorii i spożywanie ich w dużych ilościach może przyczyniać się do przyrostu masy ciała. Kieliszek białego wina 150 ml zawiera około 120 kalorii. Niektóre koktajle mogą zawierać do 450 kalorii na szklankę 250 ml. Tak zwany sumo squat. Stopy powinny być ustawione znacznie szerzej niż biodra, ze stopami skierowanymi minimalnie na zewnątrz. Utrzymywanie neutralnej lordozy w odcinku lędźwiowym kręgosłupa eliminuje ból pleców. Dodatkowo napięty brzuch pozwoli na dobrą pracę całym tułowiem. Utrata wagi zazwyczaj nie jest procesem liniowym, jak niektórzy uważają. W niektórych dniach i tygodniach możesz schudnąć, podczas gdy w innych możesz trochę zyskać. Nie jest to powód do obaw. To normalne, że waga ciała zmienia się w górę i w dół o kilka kilogramów. Na przykład możesz nosić więcej jedzenia w swoim układzie trawiennym lub trzymać więcej wody niż zwykle.
Sumo squat różni się od zwykłego przysiadu tym, że nogi są ustawione szerzej niż biodra. Pamiętaj o utrzymaniu napiętego brzucha. Sen może faktycznie pomóc Ci schudnąć. Sen to czas, w którym wszystko w organizmie może się naładować. Ale także podczas snu ma miejsce większość procesów spalania tkanki tłuszczowej i ogólnych kalorii. To już ostatnie powtórzenia tego ćwiczenia. Pamiętaj, nogi szerzej niż biodra. Brzuszek mocno napięty, aby trzymał cały tułów. Stres może utrudniać utratę wagi. Stres może wywoływać zachcianki na bogate w węglowodany przekąski, które mają tendencję do uspokajania hormonów stresu. Hormony stresu mogą również zwiększyć zdolności do magazynowania tłuszczu.
Często nazywane jest to ćwiczenie damskimi pompkami. Ręce ułóż w neutralnej szerokości na ziemi. Napnij mocno brzuch i mięśnie pośladków, aby utrzymywały tułów wyprostowany. Jeśli jest to dla Ciebie za trudne, nie zniechęcaj się. Zegnij mocniej biodro, a ten kąt utrzymuj przez wszystkie powtórzenia. Nasze mięśnie są w stanie wytrzymać 4 razy więcej siły podczas wydłużania niż podczas skracania. Dlatego tak ważne jest kontrolowane opuszczanie ciężarów podczas treningu siłowego. Pamiętajcie o mocnym napięciu mięśni pośladkowych oraz brzucha. Pomogą Wam one w utrzymaniu całego tułowia. Serce może zmniejszyć swoją częstotliwość uderzeń o 20 uderzeń na minutę po kilku tygodniach regularnego treningu aerobowego.
Wiem, że jest ciężko, ale to już ostatnie 10 powtórzeń tego ćwiczenia. To ćwiczenie pokazuje, że wszyscy jesteśmy w stanie zrobić pompki. Jeśli dla Was ta pozycja jest za trudna, pamiętajcie, że zawsze możecie zgiąć troszeczkę biodro. Długość kroku podczas biegu jest zależna od wzrostu i długości nóg. Osoby o dłuższych nogach mają tendencję do większego kroku, co może wpłynąć na ich wydajność biegową. Podczas wykonywania wykroków plecy pozostają proste, dzięki czemu każde powtórzenie jest bezpieczne dla odcinka lędźwiowego pleców. Jedną nogę stawiamy do tyłu, utrzymując kolano centymetr dwa nad podłogą. Napięty brzuch pomoże w utrzymywaniu równowagi. Rozciąganie przed treningiem nie zawsze jest korzystne dla mięśni. Badania sugerują, że rozgrzanie mięśni poprzez ćwiczenia dynamiczne może być bardziej efektywne w zapobieganiu kontuzjom.
Zwróć uwagę, jak zatrzymujemy nogę ponad poziom podłogi. Pamiętaj o tym centymetrze lub dwóch. Mocno napięty brzuch pomoże w utrzymywaniu równowagi. Pracujemy góra-dół, nie pochylamy się do przodu. Nasze kości rosną i rozwijają się w zależności od rodzaju obciążenia, jakie na nie nakładamy. Regularny trening siłowy może pomóc w utrzymywaniu mocnych i zdrowych kości. Ostatnia seria wykroku. Pamiętajcie o mocno napiętym brzuchu. Pracujemy cały czas góra, dół, nie pochylamy się do przodu.
Wiele osób ma tendencję do nadmiernego skręcania kręgosłupa podczas wykonywania ćwiczeń, co może doprowadzić do urazów. Właściwe ustawienie ciała i kontrolowane ruchy mogą pomóc w uniknięciu kontuzji. Ćwiczenie wygląda dość niepozornie, ale uwzględnienie go w planie treningowym przynosi ogromne korzyści dla wzmocnienia brzucha. Pozycja leżąca na plecach z nogami lekko ugiętymi w kolanach, ramiona wyprostowane wzdłuż ciała. Ruch polega na skłonach do boku z minimalnie podniesioną klatką piersiową od podłogi. Regularny trening może poprawić równowagę ciała i koordynację ruchową. To może pomóc w poprawie wydajności sportowej oraz w codziennych czynnościach. Pracuj na swoim zakresie i w miarę swoich możliwości. To ćwiczenie spodoba się przede wszystkim paniom dzięki efektywności kształtowania talii.
Kobiety mają tendencję do posiadania mniejszej siły w górnej części ciała niż mężczyźni. Dlatego ważne jest, aby kobiety skupiały się na ćwiczeniach, które angażują mięśnie ramion, pleców i klatki piersiowej. Przez cały czas trwania ćwiczenia pamiętaj, aby mieć mocno spięty brzuch, minimalnie podniesioną klatkę piersiową od podłogi. To skutkuje efektywniejszą pracą całego tułowia. Jedyny sposób, jaki chudniemy, to deficyt kaloryczny. A żeby do niego dojść, trzeba wykorzystać jedną z strategii: dietę lub zwiększenie aktywności fizycznej. Dziękuję za spędzony dzisiaj czas na treningu i do zobaczenia jutro.